Witam w następnym materiale z Suzuki SX4. Przyszły nowe dywaniki, zamówiłem. Podobno dedykowane, wymiarami wszystko ładnie pasuje. A więc za chwilę rozpakuję karton i zobaczymy, czy faktycznie jest ładnie wszystko dopasowane. Tak jak już wcześniej wspominałem, niestety dywaniki są tutaj. No tutaj akurat z Forda, z tyłu jakieś gumowe, też w ogóle niepasujące. Ten dywanik od kierowcy jest w ogóle, no on przeszkadza tutaj. Bo patrzcie, jak to wygląda. No tu nie pasuje. Chyba też jest z innego samochodu. Ale tak, najpierw poodkurzam wszystko i później zabiorę się za rozpakowanie. Nie wiem, z Volkswagena czy z czego. Jak widzicie, w ogóle żadne wycięcie tu nie pasuje. Myślę, że to jest z innego samochodu. No i mam nadzieję, że dywaniki, które zamówiłem, że będą pasować. Ale to dobra. Później otworzę bagażnik i wam pokażę. Dobra. Akurat tutaj jest myjnia obok i odkurzacz, więc podkurzam i widzimy się za moment. Ja sobie tu przygotuję dywaniki, powyciągam i odkurzamy.
Dobra, auto jest odkurzone. Paczkę już sobie wyjąłem. A więc co, pora przymierzać. Pora to rozpakować. Poczekajcie, wezmę nożyk, przetnę to i wyjmę i wracam. Za dywaniki zapłaciłem 119 zł. Dywaniki dedykowane do Suzuki SX4. Zobaczymy. Mam nadzieję, że te wszystkie wycięcia pasują. Dobra, były zwinięte trochę, a więc przymierzamy. Super. Wreszcie idealnie dopasowane. By się tylko nie przesuwał, ale ma taką fakturę, więc jeszcze go odegnę trochę. Ale wreszcie dywanik taki pasujący. Dobra, to są do tyłu. Tu mamy od strony pasażera. Fajny dywanik, bo daleko tam sięga. I też jest ładnie wyprofilowany.
Zobaczymy, jak później będzie z czyszczeniem. Teraz idziemy przymierzać do tyłu. Albo ten, albo ten. Zobaczymy, czy ten, czy ten drugi tu idzie. No chyba ten. Nie, ten lepiej pasuje. Więc ten będzie szedł tu, a ten pewnie tam. Tak, a ten idealnie pasuje tu. A wiatr jest, i drzwi się zamknęły. Dobra, to idzie karton do wywalenia. Ale dzisiaj wietrznie. Dobra, zamknę. Dobra, a więc dywaniki są. Chyba muszę szybę poprzysuwać. Dobra. No więc tak to wygląda. Na pewno dużo lepiej jak było. Tylko chodzi mi o to, zobaczymy, jak będą się sprawować w utrzymaniu. Czy ten materiał czasem nie będzie się kosmacił. Są te włoski takie ciągnące. Troszkę dłuższe. No zobaczymy. Ale ładnie to wygląda. Były właśnie opinie, dużo dobrych opinii na temat tego, że one ładnie pasują, dlatego je wybrałem.
Dobra, a więc dzisiaj taki materiał, nie za długi. Przyszła paczka, wypakowałem, pokazałem wam. A tamte dywaniki wywalę do śmieci. Chociaż jeszcze wam pokażę. To są gumowe. Gumowe może zostawię. Ale jeśli chodzi o te, to jeśli chodzi o materiał, to był fajny. Jak złapie się, to nie ma takich włosków, nie ciągną się. I to jest dobre. To jest dobre, bo nie zniszczy się taki dywanik. A tamten widać, że był dość długo, bo jest mega zakurzony. No ale je wywalę. Ale tu są te takie włoski, że gdybym to czyścił na przykład szczotką, to mogłoby się sfilcować. Zobaczymy, jak to będzie w użytkowaniu. Na ile starczą, jak to będzie wyglądać. Dobra, nie będę przedłużał. Jeśli materiał Wam się spodobał, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej!